A propos wiadomości do Lexy.
To był... To tak leciało, to jak człowiek się kłóci.
Czekaj, Mycha, to powiem tylko, bo zapomnę.
A, dobrze, to powiedz pierwszy.
To możesz zawsze powiedzieć.
No to powiedz.
Jeżeli chodzi o wiadomość do Lexy, to ja wiem, że Natalię w Cloud się pytali, że ma w lutym zawalczyć i tak dalej i po prostu jej napisałem, żeby w razie czego, jak chcą z nami się kontaktować, jakby chcieli ją, moją mamę czy mnie, żeby się kontaktowali z nami, a nie przez osoby trzecie. I tyle. A dobrze, że Lexy odpowiedziała, chociaż wiem, że nie jest już włodarzem Clouda. To już na pewno do niej pisać nie będę. I nie wiem, czy była zazdrosna, bo sama powiedziała, żeby chciała spędzić Sylwester z Magicalem, a tak to powiedziała, że trochę ją wkurzyłem moim zachowaniem, ale chciałaby być ze mną na Sylwestrze, więc nie wiem, czy Lexy jest zazdrosna, czy co. No i ogólnie tylko o to chodziło, żeby w razie czego do nas pisali, a nie do żadnych menadżerów czy kogokolwiek, bo dużo się u mnie w życiu teraz zmienia. Dużo bym wam powiedział, ale jeszcze nie ten czas. Możecie fakty połączyć z pewnymi rzeczami. W życiu jej rodzina wszedł do taty jej dzwoniliśmy, sobie gadaliśmy przez kamerce.
Andrzeju Wojtanie.
Zachorował jej tata. O, słyszałaś?
No.